Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. Dzisiaj zagramy w Osadnicy Królestwa Północy, czyli nowa gra karciana od Ignacego Trzewiczka i Joanny Kijanki. Będzie to pojedynek dwuosobowy, gdzie jedna z frakcji to będą, zobaczcie, wikingowie, którzy zaczynają już z trzema kartami, mają pastwiska, mają przystań, mają las. Od razu dostajemy surowce związane z tymi kartami, które położyłem tutaj. Każdy też dostaje pięciu robotników na, na początek, dwa statki, dwa piony akcji, które będziemy używali na tym kole, znacznik pierwszego gracza. I w odróżnieniu od osadników Narodziny Imperium, czyli poprzedniej gry, tutaj mamy tylko i wyłącznie jedną swoją frakcyjną talię. Więc tutaj na początku gry dostajemy pięć kart, zatrzymujemy sobie trzy karty i teraz będzie faza wypatrywania, gdzie możemy z czterech kart zachować sobie e, maksymalnie cztery, ale na każdą z nich musimy wydać robotnika, żeby to zrobić. Ja nie będę się tutaj po prostu długo zastanawiać, tylko weźmiemy sobie na przykład tę i tę kartę, tę sobie odłożymy i płacimy robotnikami. Jeżeli płacimy robotnikami w tej grze, oni po prostu na jedną turę są wykorzystani, oni powrócą do nas na, na, na końcu tury. Surowce wydajemy permanentnie, one nie wracają, ale robotnicy jak najbardziej wrócą. Nasza druga frakcja zrobi dokładnie to samo, czyli też cztery karty, z których sobie wybieramy coś i zatrzymujemy. Tutaj na przykład sobie zachowamy to i na przykład weźmiemy sobie lodówki, żeby za nasze rybki dostawać punkty. I odrzucamy resztę kart z gry. Jeżeli talia w którymkolwiek momencie by Wam się skończyła, to oczywiście przetasowujecie. I to jest moja ręka startowa. Za te dwie karty oczywiście też dwoma robotnikami muszę zapłacić, czyli na tą turę są niedostępne. E, jeszcze warto zauważyć, jak piękna, super wyprawka jest w tej grze, że tutaj mamy wszystkie surowce pięknie poukładane. E, przy rozłożeniu gry też rozkładacie bliskie i dalekie, e, takie, można powiedzieć, kolonie, które będziecie podbijać. Tutaj, jak zobaczycie, e, odległe wymagają pożywienia, czyli ryby, żeby do nich dopłynąć. Także będziemy wysyłali statki, żeby też pozyskiwać karty albo je po prostu plądrować za surowce i punkty. Dobra, e, więc zaczyna gracz ze znacznikiem pierwszego gracza, czyli takim Yetim. I on w swojej turze może zrobić kilka rzeczy. Może przede wszystkim wybudować nową kartę. Kładziemy, płacimy po prostu zazwyczaj surowce, wydaję, aby zbudować, czyli w tym wypadku dwa drewna, kładę kartę, wydaję drewno, koniec mojej tury. Mogę również, jeżeli miałbym już taką kartę, użyć po prostu akcji z tej karty i ją zatapować, jak to mówią gracze grający w karcianki, żeby już w tej turze nie móc jej drugi raz wykorzystać. Mogę ewentualnie też wysłać pionek na jeden na jedną z tych akcji, żeby wykonać akcję z nią związaną, czyli możemy znowu pozyskać surowce z moich kart, możemy wypłynąć statkiem na podbicie wysp, mogę dobierać karty, mogę wybudować budynek bez płacenia kosztu i mogę powiększać sobie jakby liczbę moich pracowników w mojej wiosce. Ja po prostu zacznę grać, żeby Wam pokazać, jak to chodzi. E, powiedzmy, że na początek... Aha, i do kiedy gramy? Gramy do momentu, aż którykolwiek z graczy osiągnie dwadzieścia pięć punktów zwycięstwa. Wtedy rozgrywamy ostatnią rundę. I jeszcze dodajemy punkty za każdy budynek, za każdą kartę wyłożoną przed siebie. Też dostajemy jeden punkt. E, ok, więc ja na początek <clears throat> powiedzmy, że mam owce, więc jak najbardziej ta tawerna e, to będzie dobry pomysł. Także pierwsza moja akcja to jest po prostu budowa. Więc wydaję w tym momencie dwa drewna, drewna wybuduj, e, wydaj, aby zbudować. <clears throat> I wydajemy te surowce do banku i mam kartę wybudowaną. Teraz jest e, mój przeciwnik i zobaczcie, tu jest ciekawa rzecz, bo te karty w tej grze mają informację na przykład w le- lewym górnym rogu: zbierz, aby zbudować. Oznacza to, że muszę wziąć swój pionek i położyć na akcji zbierz, żeby, że tak powiem, opłacić koszt. To jest wymóg, że muszę wysłać pionek tutaj. Jeżeli nie mam pionka, to niestety nie mogę te, tego budynku w tej tu rundzie zbudować, ale jak najbardziej to robię. I najpierw rozpatrujemy efekt karty. W tym wypadku dostajemy po prostu owocek z banku do naszych zasobów. Do czego mi ten owocek? Do tego, że w następnej turze na przykład zamiast wystawiania kolejnego pionka mogę wydać jabłuszko, żeby przesunąć pionek na sąsiednie pole, czyli mogę wypłynąć albo mogę skonstruować. Tylko że wtedy przekręcam ten pionek w ten sposób, żeby zaznaczyć, że już trzeci raz jeden pionek nie może w, w tej jakby całej rundzie się poruszyć. Tak? Aha, i jeszcze akcja zbierz, czyli wybudowałem kartę, dostałem owocek i teraz zbierz surowce z jednej karty z dynią. Widzicie, karty z dyniami mamy tutaj, tutaj, tutaj. Wybieram jedną z nich i bierzemy surowce z niej, więc powiedzmy, że weźmiemy dwie rybki w tym momencie. Bierzemy dwie rybki, więc mam dużo rybek, na pewno będę chciał zbudować budynek do zamieniania rybek na moje punkty zwycięstwa. Teraz jest znowu ten gracz i co on by chciał zrobić? Wydaje mi się, że chciałbym na pewno zebrać surowce, bo potrzebuję drewna, ale mogę też wysłać pionek, żeby po prostu skonstruować, zobaczcie, bez wydawania surowców, czyli wysyłam pionek tutaj. Mogę też oczywiście iść na, na zbierz, to, że tu jest niebieski pionek, to nie oznacza, że to jest zajęta akcja. Idę na skonstruuj i po prostu bez wydawania surowców budujemy tą gospodę, kładziemy sobie tutaj w akcjach i teraz będę mógł wydawać owce, widzicie, żeby dostawać punkty zwycięstwa i nie musiałem wydawać na to drewna. Teraz jest mój przeciwnik, więc on, tak jak mówiłem, teraz z kolei wydaj, aby zbudować lodówki po to, żeby w przyszłych rundach zamieniać rybki na punkty zwycięstwa. I oczywiście musiałem kamień na to wydać.
E, teraz jest mój przeciwnik i co, co zielony gracz chce zrobić? Mm, ma takie karty, możemy przypisać dwóch pracowników, otrzymać dwa punkty. Jest bonus za zbudowanie. Więc wydaje mi się, że w tamtej rundzie na pewno rozsądnie było cofnąłem mój ruch, żeby zbudować to, bo to jest po prostu droższa karta, w tym momencie nawet mocniejsza dla mnie i po prostu ja teraz jej użyję. Więc oczywiście w tamtej turze zbudowałem powiedzmy tę kartę. Przypisz dwóch pracowników, aby otrzymać dwa punkty i bonus za zbudowanie. Jeszcze dostaliśmy, zobaczcie, taką broń, siekierkę, którą można wykorzystać na dwa sposoby. W swojej rundzie mógłbym na przykład ją wydać, żeby e, przekręcić kartę przeciwnikowi, żeby nie mógł tej jednej karty użyć w tej, tej, tej rundzie. Alternatywnie, jak będziemy wypływać, to mogę też wydać, zobaczcie, żeby skolonizować, czyli dołożyć sobie kartę, jak widzicie, jest wydaj, aby dobra, żeby dodać do naszego imperium i od tej pory mogę na przykład używać jakiejś akcji specjalnej, która jest po tej stronie. A jeżeli nie wydam siekierki, to robimy to plądrowanie, czyli te surowce dostajemy. Dobrze, więc ja po prostu przypiszę dwóch robotników i oni tutaj, zobaczcie, są przypisani do momentu, aż jakiś efekt w grze pozwoli mi ich wyczyścić. Tak to nie mogę, ale dostaję dzięki temu dwa punkty natychmiastowo, więc znacznik naszych wikingów idzie raz, dwa, więc już jestem coraz bliżej do zakończenia gry. Teraz jest mój przeciwnik i on po prostu wyda jedną rybkę, żeby dostać punkt zwycięstwa, więc tapujemy kartę, wydajemy jedną rybkę do naszych zasobów, dzięki temu dostaję jeden punkcik zwycięstwa. Co zrobią wikingowie teraz? Zbudują, wydaje mi się, kartę... Aha, tylko muszę najpierw zebrać surowce. Więc weźmiemy swój pionek i wyślemy na e, zbierz. Nie mam niestety owocka, żeby przesunąć pionek na, na zbierz, więc po prostu użyjemy tego piona tutaj i zbierzemy sobie z lasu dwa drewna. Więc bierzemy sobie dwa drewna i kładziemy sobie w naszych zasobach. Teraz jest gracz Eskimosów, więc on może jeszcze wybudować sobie na przykład to, żeby dobrać dwie karty, bo bonus za zbudowanie dwie karty wydaje jeden kamień do surowców i dobieram natychmiastowo dwie karty. E, więc z naszej talii zawsze dobieramy w ciemno raz i dwa. O, to jest też fajne, bo mogę wzmocnić, zobaczcie, moją, mój połów wielorybów, czyli podsuwamy kartę pod drugą kartę po to, żeby już mieć trzy, trzy rybki i za każdym razem jakbym zbierał z tego pola, trzy rybki bym dostawał. E, jeszcze ważne dla fanów osadników, e, nasze surowce tak naprawdę nie, nie, nie ma tu fazy dochodu, tak? Więc to, co zbiorę, to w następnych rundach będę wykorzystywać, więc też to się w żaden sposób nie marnuje, tylko trzeba dobrze, dobrze tym zarządzać. Dobrze, więc ja teraz będę budować Więc wystawimy sobie tę kartę, płacąc jeden drewna, żeby mieć akcję wydania owcy na jeden punkt. Tak? Teraz z kolei mój przeciwnik wypłynie. Czemu nie? Żeby wam pokazać. Więc biorę pion, idę na wypłyń i tu widzicie, połóż jeden ze swoich statków na polu wypraw. Ogólnie rzecz biorąc, każda frakcja ma przypisaną graficznie statek. Ja po prostu a, losowy wziąłem, żeby wam już się nie bawić w to. Kładziemy na samym górze naszego toru. Oznacza to, że ja jako pierwszy będę którąś z tych kart rozpatrywać, więc wybiorę sobie kartę i przypisany efekt do niej, jeżeli płynę bez rybki, więc może weźmiemy rybkę, żeby mieć te mocniejsze karty, czyli te dalekie sobie rozpatrywać. Jeżeli e, nie chcecie żadnej z nich, możecie też w ciemno rozpatrywać. E, tak też można zagrać. Ok, więc teraz ten gracz wyda po prostu owcę na tej karcie, aby otrzymać punkt zwycięstwa. Więc tapujemy, wydajemy owcę, to daje mu punkcik zwycięstwa i wydajemy owcę do naszych zasobów. E, gracze mogliby teraz kolejno, widzicie, wykonywać swoje tury do momentu, aż spasują. Kiedy spasujecie, już nie możecie wykonywać akcji i e, nie możecie być też e, celem ataku, czyli ktoś nie może wydać broni, żeby wam zatapować jakąś kartę. E, gramy, e, pasujemy, później znowu jest faza dobierania kart, czyli cztery karty dobieramy, e, wydajemy pracowników, żeby karty zachować na rynku. I tyle. I co jeszcze jest ważnego właśnie to rozpatrywanie kart, tak? Czyli teraz ten z rybką popłynął, więc mógłby tę albo tę kartę na przykład sobie wziąć i te surowce by dostał punkcik na przykład tej trzy drewna i odrzuciłby tę kartę. Tylko i wyłącznie jeżeli płyniecie z bronią, możecie sobie przydzielić tę kartę do Imperium, co daje też wam jeden punkcik dodatkowy na koniec gry. No i co? I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o taką szybką, szybką prezentację rozgrywki w Nowych Osadników. Jeżeli interesuje Was moja opinia na temat Królestw Północy, przejdźcie do podsumowania i recenzji, gdzie w kilku słowach powiem Wam, jak nam się w to grało. I teraz dzięki wielkie za poświęcony czas, do następnego, hej!